Tym razem w Wieściach Gminnych skupimy się na wydatkach w ramach Gminnego Funduszu Sołeckiego. Stąd nasza wizyta w sołectwie Zajączkowo, a dokładnie dzisiaj montaż wizytówki wsi. Jaka wizytówka i skąd na nią pomysł? O to zapytamy panią sołtys, Jolę Sarnowską. Sołectwo Zajączkowo ma swoją wizytówkę. Skąd na nią pomysł?
Nasza mała ojczyzna, wiadomo, ma nazwę Zajączkowo, pochodzi od zająca, jest utożsamiona z tym zwierzęciem cały czas, dlatego postanowiliśmy, że główne centrum będzie właśnie zajmował zając.
I ten pomysł dzisiaj został urzeczywistniony. Wizytówka wsi Zajączkowo została sfinansowana ze środków Funduszu Sołeckiego. Na rok bieżący w budżecie gminy zostało zarezerwowane na Fundusz Sołecki prawie sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. Mieszkańcy sami decydują o tych środkach i o wydatkach w ramach tych środków. Na co dokładnie je wydają, powie nam pan Krzysztof Makowiecki, zastępca kierownika referatu gospodarki komunalnej i ochrony środowiska w Urzędzie Gminy Chełmża.
Wszystkie środki z Funduszu Sołeckiego są w dyspozycji samych mieszkańców. Oni sami wiedzą najlepiej, jak tym dysponować, więc rozdzielają pieniądze między utrzymanie swoich świetlic, między utrzymanie terenów zielonych, placów zabaw, a także na spotkania integracyjne. Z racji ostatnich zdarzeń spotkania integracyjne nie dochodzą do skutku, więc po prostu wie-, mają większą możliwość wydatkować swoje pieniądze na rzeczy, które są, które im wydają się bardziej przydatne, więc remonty świetlic i placów zabaw. Jeżeli jeszcze pie-, trafi taki fundusz sołecki na taki podatny grunt jak mieszkańcy Zajączkowa, którzy angażują się w życie wsi i swojej miejscowości, możemy zobaczyć to wszystko, co mamy naokoło, bo siedzimy też pod wiatą, która powstała z Funduszu Sołeckiego. Obok jest element placu zabaw, jest też słynny zając, o którym wspomniała przed chwilą Kasia. A poza tym Zajączkowo, pomimo tego, że jest na uboczu, jest małą wsią, jest bardzo tajemnicze. Na przykład trzysta metrów stąd przy drodze na Świętosław po lewej stronie jest zburzony jednonawowy kościół z przełomu trzynastego i czternastego wieku, więc jeżeli ktokolwiek będzie chciał zboczyć z głównej drogi, zjechać do Zajączkowa, zapraszam zobaczyć, zakochać się, zostać.
Zajączkowo to świetny kierunek na wycieczkę rowerową, szczególnie z dziećmi w sezonie.
E, Jest tutaj gdzie usiąść, wypocząć, a szczególnie teraz, e, kiedy w centrum wsi mamy taką przesympatyczną wizytówkę zająca. Pani sołtys, e, ta wizytówka wsi to nie jedyny wasz wydatek tegoroczny z Funduszu Sołeckiego. Macie jeszcze inne plany na swoje wydatki.
Tak, zakładamy klimatyzację w świetlicy. Jeden klimatyzator już jest założony, w tym roku będzie drugi. A mamy również w myśli zrobienie imprezy, ponieważ nasze koło gospodyń obchodziło siedemdziesięciolecie swojego istnienia, a w zeszłym roku ta impreza nie mogła się odbyć, wiadomo, pandemia, więc przełożyliśmy to w tym roku i mam nadzieję, że uda nam się zrealizować ten pomysł.
Czyli życzymy Paniom tutaj e, finału w organizacji tej imprezy. Ja tylko dodam, że e, K G W Zajączkowo ma też swoje logo. No i w tym logo oczywiście by nie mogło zabraknąć zająca. Ten zając też jest w logotypie tutaj miejscowego Koła Gospodyń Wiejskich. Myślę, że wieś Zajączkowo jest lubianą wsią w naszej gminie Chełmża. Wielu z nas ją lubi za wyjątkowe połączenie. Jest tutaj tradycja, dobra kuchnia, zróżnicowana przyroda, natura, turystyka, spokój i sympatyczni ludzie.